Siema, Bartgee z tej strony, witajcie serdecznie. Zapraszam na kremową niedzielę. Na dzisiejszym goleniu chciałbym pokazać Wam krem do golenia Lea Classic. A dodatkowo tak się prezentuje opakowanie, w jakim otrzymujemy napisy w języku angielskim i hiszpańskim. Tuba jest również dwujęzyczna. Tutaj mamy napis Shaving Cream po angielsku i Sensitive Screen, y, Sensitive Skin, czyli do skóry wrażliwej. A tu mamy dokładnie to samo na drugiej stronie, tylko po hiszpańsku. Teraz zobaczcie podobieństwo, y, na co wpadł Wars. Wars wpadł na pomysł, żeby zrobić taką szczotkowaną stal. Y, chyba nie do końca im to wyszło. O wiele ładniej wygląda to, nie wiem, czy to kamerka uchwyci. O, może z tej strony. Y, o wiele ładniej wygląda to właśnie na kremie Lea Classic. No i koreczek tutaj taki jest nietypowy, taki kanciasty. A do golenia użyję maszynki Edwin Jagger D osiemdziesiąt dziewięć, do której zapakuję żyletkę Gillette Wilkinson Sword produkcji indyjskiej, a krem będę wyrabiał moim dzikiem z Omegi osiem jeden zero pięć dwa. A po goleniu użyję wody Nivea Men Protect and Care. Twarz umyłem przed chwilą, teraz tylko rozgrzeję ją przez trzydzieści sekund dosyć ciepłą wodą. Okulary z powrotem na nosie, bo czas założyć żyletkę. E, te żyletki, no to jest troszeczkę, nawet bym powiedział bardziej niż troszeczkę, no to jest zupełnie inny Wilkinson Sword e, niż te czarne produkowane w Niemczech. E, dostajecie taki salon pack, czyli opakowanie salonowe, e, dziesięć plus jeden. jedenaście żyletek. One są tutaj w papierkach klasycznych takich, nic, nic tutaj jest nowego, nie jest podwójny papierek, tylko zwykły pojedynczy. Znaczy są klejone, nie pamiętam, zaraz się przekonam. Chyba delikatnie, tak. Ale z jednej strony, tutaj z tej z jednej strony, z tej frontowej nie ma kleju, a tutaj mamy takie cztery. Ale malutkie maźnięcia, także nie jest to mocno zaglutowane. Żyletkę odkładam na bok. Otwieramy maszynkę. Aha. Zdejmujemy czapkę. Jeszcze grzebień. Bo odwrotnie to leży i człowiek inaczej myśli. Ładujemy żyletkę. Dokręcamy rączkę.
Pamiętajcie, żeby nie dokręcać mocno. Ja to używam dwóch palców i jak czuję już taki większy opór, to nie dokręcam bardziej. I sprawdzamy, czy żyletka równo wystaje z każdej strony. Czy ekspozycja jest równa. Tak, widać, że jest. Teraz mogę zdjąć okulary. Nigdy tego nie pokazywałem, bo kamerka wysoko, pędzel po wyjęciu odciskam z wody, po prostu obejmuję go i tak delikatnie ściskam, jeszcze dodatkowo strzepuję takim ruchem nadgarstka, ale takim, wiecie, intensywnym. Dobra, odkręcam krem. Trochę ta nakrętka się wbija w palce przez ten kształt, ale to nie jest problem. Ten krem jest dosyć wydajny, tak jak wszystkie kremy. Wychodzi go dosyć sporo, więc tak gdzieś na szerokość pędzla. Myślę, że mniejsza ilość też będzie ok. Jak najbardziej. Nie, nie patrzcie po prostu, ile ja Wam pokazuję, ile nakładam. Ja nie chciałbym, żeby podczas golenia, podczas nagrywania filmu, żeby po prostu zabrakło. Więc czasami go daję trochę więcej niż, niż jakbym się golił. No i twarz zdążyła wyschnąć, pędzelek dosyć mocno strzepany z wody, więc po prostu sobie zwilżę twarz jeszcze raz. I słuchajcie, zapach już na wstępie jest taki bardzo zbliżony do tego mydła Lea Classic, które Wam pokazywałem niedawno. O, tutaj macie linka. Czuć delikatnie też ten mentol, ponieważ skład tu jest bardzo podobny i jest odrobina mentolu, ale to nie jest takie, wiecie, chłodzenie jak po zielonego, tylko ono jest takie naprawdę delikatniuśkie. No i teraz będę dodawał stopniowo wody, maczając końcówki pędzla w kubku z ciepłą wodą. I jeszcze tak patrzę, że chyba dosyć dużo nałożyłem tego kremu. Nie ukrywam, trochę czasu się, trochę czasu temu się nim goliłem i mogłem zapomnieć. Dlatego nie chciałem też, żeby mi go zabrakło. A nie miałem czasu w ciągu ostatnich dni wrócić do niego chociaż na jedno golenie, żeby sobie przypomnieć, żeby sprawdzić, jaka jest właśnie jego wydajność.
No tu jeszcze jest troszeczkę w porównaniu do mydła Lea Classic, to ja tu znowu czuję takie lekkie cytrusy jakby. Tylko wiem, bo y, czytałem komentarz y, jednego z Was, a konkretnie chyba, o ile dobrze pamiętam, to Kula Nasiba napisał pod mydłem. Barbus napisał komentarz, że kupił, bo czuł te cytrusy. Znaczy, bo ja mówiłem, że czuć te lekkie cytrusy w tle, nie cytrusy z czymś tam. I że jemu zapach tego mydła kojarzy się z Warsem Classic. E, mi absolutnie się nie kojarzy z Warsem Classic, nie wiem, bardziej właśnie te cytrusy z czymś. Może z tymi ziołami, ale na pewno nie z Warsem Classic. No, zapachy to jest taka bardzo indywidualna sprawa i każdy może odczuwać trochę inaczej zapach. O, wracając do e, Lea Classic. Teraz się uwydatniły po dodaniu kolejnej porcji wody, uwydatnił się ten mentol. Teraz rzeczywiście czuję te chłodzenie i jest nieporównywalnie większe niż w przypadku mydła Lea Classic. No dobra, przez chwilę nie będę gadał, bo nie wyrobię, nie wyrobię tego kremu. Tak, zdecydowanie chłodzi, tak, w porównaniu do... No nie jest to takie chłodzenie jak prasa zielonego, trochę mniejsze, ale jest. Natomiast nie czuć samego mentolu, zapachu mentolu, natomiast czuć chłodzenie. A, ktoś z Was też pod tym filmem z mydłem Lea Classic napisał, że ciekawi go, czym się różni właśnie mydło, znaczy mydło, krem z linii właśnie tej srebrnej, tej niby bardziej ekskluzywnej, droższej od tego najtańszego kremu Lea. On jest chyba w kilku wariantach, jest zwykła z niebieską zakrętką, z czerwoną, nie pamiętam właśnie czym się różni, chyba z zieloną jest wersja mentolowa, taka bardzo chłodząca. I natomiast tamte kremy są dużo tańsze. Na jednym z najbliższych filmów pokażę Wam i na pewno opowiem, Jakie są różnice między tymi kremami. I czy warto oczywiście dopłacać. Bardzo fajnie się wyrabia ten krem. Zaczyna już ładnie błyszczeć. Zobaczcie, jeszcze trochę wody myślę przyjmie. Mhm. Trochę uciekło. Mm, I tu mi uciekło. Mm. Jeśli chodzi o konsystencję, <clears throat> na razie takie same, sama łatwość wyrobienia i odczucie na twarzy, to ten krem już mi się o wiele bardziej podoba niż mydło. Niż mydło Lea Classic. A co tam, damy jeszcze. I damy jeszcze mu wody. Mhm. Skoro zaczyna tam uciekać z pędzla, no to znaczy, że to już jest taki limit. Na pewno by się dało jeszcze więcej wody, ale to byśmy mieli taki bardzo lejący krem. Więc teraz taki fajny, jest mocno nawodniony. Ta piana z niego, bo nie sam krem. Zobaczcie. Myślę, że na dwa przejścia tutaj wystarczy. No to tak naprawdę wystarczy na trzy. Dzisiaj się będę golił na dwa.
Rozgrzewam maszynkę i jedziemy pierwsze przejście z włosem. Sprawdźmy, jak wygląda piana. I zobaczcie, jakie tu się tworzą wzgórza. Bardzo fajnie się ciągnie. Tłusta w dotyku, ściska. A jak się spłukuje? Spłukuje się bardzo łatwo. Już mogę powiedzieć, że poślizg bardzo dobry oferuje ten krem. Maszynka sunie gładko i przyjemnie. Czuję też, że zarost jest dobrze zmiękczony.
Tak, teraz jak spryskałem twarz wodą i dołożyłem mydła, to to uczucie, odczuwanie mentolu na twarzy jest jeszcze bardziej spotęgowane. Patrzę, że po dodaniu wody to piana z tego kremu naprawdę świetnie się zachowuje. Ona stała się taka rzadsza, bardziej nawodniona jeszcze. Natomiast nie rozpada się, nie zaczęły się tworzyć jakieś tam większe pęcherzyki powietrza. Jest naprawdę super. Drugie przejście w poprzek włosa.
Hmm. Lekkie poprawki są wymagane na szyi, tak jak zwykle. Spłukuję twarz, ciepła, zimna woda. Popatrzymy teraz, jak skóra wygląda po goleniu. Nic nie piecze, nic nie szczypie, ani teraz po goleniu, ani przed.
Żadnych plamek, więc mnie ten krem nie uczula, podobnie jak mydło. No musicie wziąć pod uwagę, że drzewo sandałowe, olejek z tego drzewa może niektórych uczulać i jeśli inne produkty typu sandalwood z olejkiem z drzewa sandałowego was uczulają, to jest duża szansa, że to będzie również, mimo że jest napisane, no, bez okularów, sensitive skin, czyli do skóry wrażliwej. <clears throat> Nadal czuć te chłodzenie. Teraz jest ono bardzo przyjemne. Na samym początku golenia to, tak jak wspominałem, <clears throat> było ono takie nieśmiałe, ledwie wyczuwalne, natomiast zapachu mentolu nie czuć. Jak nie lubicie zapachu mentolu, albo że aż wam oczy łzawią, to, to będzie to fajna opcja, jeżeli lubicie tylko uczucie chłodu, ale nie chcecie mieć zapachu mentolu. Dobra, moi mili, ja teraz zapodam aftershave, czyli tak jak pokazywałem na początku filmu, będzie to Nivea Men Protect and Care. Wstrząśniemy, bo bym znowu zapomniał. I to po kropelce leci, ale taki duży, więc nie musicie długo machać. Zawsze sobie na usta, dlatego zawsze wycieram <clears throat> przed ramieniem. Dobra, ja poczekam, aż się woda wchłonie i zaraz do Was wracam. Ok, moi mili, woda się wchłonęła. Jak widać, skóra w naprawdę świetnej kondycji. I teraz jak miałbym ocenić krem Lea Classic Sensitive Skin? Jak miałbym, tylko jak go oceniam. Ja oceniam go w skali jeden do sześciu, jak i inne produkty. Od tej pory, od tego filmu, tak postaram się to robić przy każdym produkcie, który Wam pokazuję. I ja to daję ocenę sześć. Naprawdę świetny krem do golenia. Ale nie pędźcie zaraz na Allegro czy do Waszych ulubionych sklepów internetowych z tradycyjnym goleniem. Tylko poczekajcie, <clears throat> bo już za tydzień ukaże się moja recenzja golenie kremem Lea i prawdopodobnie tym niebieskim, ale jeszcze zobaczę, którym. Natomiast tym dużo tańszym, bo za ten musicie dać około trzech dych, albo troszeczkę poniżej, a tamten <clears throat> Lea klasyczny kosztuje około dziesięć złotych, z tego co pamiętam. Także na razie nie śpieszcie się, za tydzień się widzimy z drugim kremem Lea, który na pewno porównam do tego.
No, tymczasem dzięki serdeczne za oglądanie <clears throat> i łapcie, tutaj macie jeden film, to drugi. A jeśli mnie nie subskrybujecie, to zapraszam do zasubskrybowania. A tymczasem pozdrawiam serdecznie. Nar. Do następnego.